Cieszę się, że w Giżycku takie miejscowości są.
Dzień dobry Państwu.
Sportowej.
Dzień dobry szanowni piłkarze. Wy tu dzisiaj jesteście najważniejsi, wasi trenerzy. W imieniu Miejskiego Ośrodka Sportu, Szkół i Centralnego Ośrodka Sportu chcielibyśmy Was serdecznie powitać na piłkarskiej gali Gwiazdy Dzieciom Giżycko 2013. Ja nazywam się Marek Radzewicz, będę tutaj osobą organizacyjną i chciałbym serdecznie powitać tutaj naszych gospodarzy, czyli panią dyrektor Centralnego Ośrodka Sportu, panią
Witam serdecznie. Witam serdecznie wszystkich Państwa, przede wszystkim wszystkie kluby biorące udział w tym turnieju. Ja pozwolę sobie z miejscowości przeczytać wszystkich uczestników. Są to kluby z Kętrzyna, Suwałk, Wydmin, Olsztyna, Mrągowa, Orzysza, Wikielec i Giżycko. Także serdecznie proszę Państwa, to już po raz czwarty odbywa się taka impreza, taki turniej pod hasłem Gwiazdy Dzieciom. Co roku uczestniczą w nim czołowi zawodnicy Ekstraklasy, pierwszej ligi, drugiej ligi, także wychowankowie z klubów z Giżycka. Także jest to bardzo, bardzo ważna impreza, szczególnie dla tych młodych zawodników, którzy dopiero wkraczają w świat sportowy. Aby już dłużej nie przedłużać, mam przyjemność uroczyście otworzyć czwarty halowy turniej piłki nożnej w hali sportowej w Centralnym Ośrodku Sportu, Ośrodku Przygotowań Olimpijskich w Giżycku. Wszystkim zawodnikom życzę powodzenia. Dziękuję.
Zapraszam zespoły, które za chwilę będą grały pierwsze mecze. Pozostałe ekipy na trybuny do szatni.